Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. W dzisiejszym programie powracam do tematu niesienia pierwszej pomocy, jaki staram się powtarzać przed prawie każdą pielgrzymką rodziny Radia Maryja na Jasną Górę. Szczególnie w dużych zbiorowiskach, w ciepłe i upalne dni, gdy ludzie stoją albo siedzą, szczególnie w tłoku, gdzie jest duszno, występuje duża wilgotność powietrza, przy bezruchu, wskutek przemęczenia fizycznego czy psychicznego, silnego wzruszenia, wskutek głodu może dochodzić do omdleń. Ostatnio zwraca się także uwagę na występowanie nagłych stanów w trakcie lotów samolotowych, które występują średnio jeden na sześćset lotów obsługujących już prawie trzy miliardy ludzi rocznie. W trakcie lotów najczęściej trzydzieści, aż trzydzieści siedem przypadków występują omdlenia, po czym, po których także występują zaburzenia oddechowe, a następnie zaburzenia przewodu pokarmowego. Omdlenie tak ogólnie, e, ogólna definicja to jest przejściowa i samoograniczająca się utrata przytomności, która charakteryzuje się nagłym początkiem oraz szybkim i całkowitym powrotem świadomości. Omdlenie trwa zwykle dwadzieścia sekund, chociaż opisywano w incydenty trwające nawet do kilku minut. U podłoża omdlenia leży chwilowe, uogólnione niedokrwienie mózgu, centralnego układu nerwowego. Według różnych statystyk niewyjaśnione omdlenia są główną przyczyną nawet sześć procent wszystkich hospitalizacji. Istnieje wiele klasyfikacji omdlenia. Mówiłam w swoich programach, tak ogólnie przyczynę omdlenia, najczęstszą przyczyną omdlenia stanowią odruchowe zespoły omdlenia określane jako neurogenne, omdlenia ortostatyczne jako przyczyna pierwotna. Mogą występować także zaburzenia rytmu serca, choroba organiczna serca, choroby naczyniowe mózgu, zaliczane do tak zwanego zespołu podkradania. Najczęściej, jak już powiedziałam, występują jednak omdlenia odruchowe. Drugą przyczyną są pochodzenia sercowego. Duża grupa, bo około dwadzieścia procent nawet, zawiera omdlenia o tak zwanej niewyjaśnionej przyczynie, którą oczywiście wyjaśnia się w szpitalu najczęściej, ale w, z najczęstszych omdleń to omdlenie odruchowe wazowagalne polega na tym, że dochodzi do na skutek impulsu nerwowego do rozszerzenia naczyń krwionośnych, które powodują stos- brak stosunku między łożyskiem naczyniowym a wypełnieniem tego łożyska naczyniowego, czyli chodzi szczególnie do niedokrwienia najbardziej wrażliwego organu, nie na niedokrwienie, czyli mózgu, co połączone z utratą przytomności. Jak już mówiłam, wśród przyczyn omdleń są bardzo różne, ale tak ogólnie wymieniane są na sercowe i pozasercowe. Wśród częstych omdleń w przyczynach sercowych, z przyczyn sercowych To są omdlenia związane z chorobami układu sercowo-naczyniowego. Najczęściej omdlenia wazowagalne występują szczególnie u osób młodych, bez istotnych zmian chorobowych w układzie krążenia. Rokowanie w odniesieniu do zwiększonego ryzyka zgonu w populacji osób z omdleniami zależy od typu omdlenia i największe ryzyko dotyczy omdleń kardiogennych. Występowanie omdleń na podłożu nerwowym, określanych jako neurogenne, czy tak zwane omdlenia ortostatyczne nie wiążą się ze wzrostem śmiertelności, natomiast większe ryzyko zgonu jest związane z różnymi przypadkami omdleń, w których występuje kilka przyczyn, szczególnie u osób po sześćdziesiątym piątym roku życia. Na podstawie wstępnej oceny, oczywiście wywiadów i badań diagnostycznych, najczęściej w szpitalu ustala się pewną albo prawdopodobną przyczynę omdlenia. Zwłaszcza osoby starsze, jak powiedziałam, stanowią pokaźną grupę ryzyka. Szczególnie są narażone na omdlenia w niekorzystnych warunkach atmosferycznych albo środowiskowych, często przy występ współistniejącej niewydolności krążenia, osoby z nadciśnieniem, w przebiegu cukrzycy, miażdżycy i nerwicy. Zwłaszcza omdleń w starszym wieku nie powinno się bagatelizować i gdy bezpośrednio po omdleniu chory nie był zdiagnozowany czy hospitalizowany, należy przeprowadzić kontrolne badania. Często dochodzi także do omdleń w młodym wieku, szczególnie w okresie dojrzewania, z powodu napięcia emocjonalnego, strachu, kiedy choremu się wydaje, że nie ma wyjścia z trudnej sytuacji przy w przebiegu przeziębienia, jakiejś innej infekcji czy stanów zapalnych. U dziewcząt może dochodzić do omdleń w okresie miesiączki, czy też z powodu silnych bólów, wśród do sil-, najsilniejszych bólów u osób dorosłych zami-, za-, zaliczana jest kolka nerkowa czy wątrobowa. Także silne napady kaszlu mogą powodować niedotlenienie. Do omdlenia, zwłaszcza u ludzi młodych albo starszych z zaawansowaną miażdżycą, może dochodzić wskutek podrażnienia z powodu ucisku na tętnicę szyjną, szczególnie w okolicy zatoki szyjnej, to jest mniej więcej w połowie odległości, wysokości szyi, gdzie znajduje się rozszerzenie tętnicy szyjnej wspólnej na tętnicę szyjną zewnętrzną i wewnętrzną i ucisk na zatokę szyjną, czy to z powodu silnego skrętu głową, czy z powodu krawata, apaszki, może powodować Może doprowadzić do omdleń. Do omdleń także może, mogą prowadzić zatrucia różnego typu, odwodnienie, zaburzenia elektrolitowo-wodno-mineralne, także różne leki mogą poprzez mechanizm polegający na rozszerzeniu naczyń krwionośnych powodować omdlenia i tutaj szczególnie wymieniane są leki przeciwnadciśnieniowe. Osoby, które e, biorą leki na nadciśnienie, powinny e, mierzyć sobie ciśnienie przed e, wyjazdem i najlepiej mieć ze sobą aparat do mierzenia ciśnienia, także w, zwłaszcza w, upa- w, w czasie upałów e, zmniejszyć dawki leków, jeżeli e, te przepisane, stosowane w normalnych warunkach zbyt silne. Oprócz leków przeciwnadciśnieniowych mogą doprowadzać do omdleń przedawkowanie leków moczopędnych, antyarytmicznych, uspokajających, nasennych, przeciwdepresyjnych. Poza tym działanie również powodujące omdlenia może mieć alkohol, ale także powstała wskutek zatrucia produktami spożywczymi biegunka. Objawy ogólne są podobne wraz z występującym osłabieniem, zawrotami głowy, omdleniem, dreszczami yy, i yy, dochodzi do utraty przytomności. Mimo że wiele osób jest przeszkolonych z zakresu udzielania pierwszej pomocy, czy w szkole, na różnych kursach B P, jednak prawie co roku powtarzam te informacje przed pielgrzymką, ale będąc w kościele e, e, spotykam się z osobami, które mdleją i reakcją e, ludzi w kościele, i muszę powiedzieć, że e, jest wiele takich e, chęci tych osób pomagania, które mogą, mogą doprowadzić do pogorszenia stanu zdrowia. Stąd postanowiłam jeszcze raz przypomnieć te ogólne zasady. Zdenerwowanie, panika czasem tak paraliżuje też osoby, że właściwie nic nie robią poza wezwaniem pogotowia ratunkowego. Natomiast wykonanie kilku prostych czynności umożliwia udzielenie pierwszej pomocy osobie, która się źle poczuła, zasłabła, co pozwoli ograniczyć rozwój zaburzeń. Udzielając szybko takiej pierwszej pomocy, można w ogóle nie, do, nie dopuścić do utraty przytomności, chociaż wymaga to pewnej wiedzy, jak należy postępować. Omawiając udzielanie pierwszej pomocy, należy pamiętać o niezmiernie ważnych ostrzeżeniach, do których należy zakaz wlewania do ust choremu, zwłaszcza który jest nieprzytomny, jakichkolwiek płynów, podawania jakichkolwiek leków, czy to w postaci tabletek, czy aerozolu.
Szczególnie osoby, które próbują pomagać takiej osobie, podają albo nitroglicerynę, która może nawet doprowadzić do zgonu, jeżeli osoba zemdlała z powodu innej przyczyny, a nie bólu, bólu wieńcowego. Bardzo często mają ze sobą panie czy osoby, które są obok, walidol, różnego rodzaju aerozole, które są stosowane przy rozszerzaniu, w, przy astmie czy przy stanach skurczowych dróg oskrzelowych. Też te leki mogą spowodować wikłania. Poza tym podając osobie, która jest półprzytomna, już nie mówiąc o nieprzytomnej, podawanie jakiegokolwiek leku może spowodować chłyśnięcie się, aspirację także tego aerozolu, czy a zwłaszcza tabletek do dróg oddechowych. Grozi, grozi to wszystko uduszeniem i pogorszeniem stanu chorego. Do tego rodzaju postępowanie może nawet doprowadzić do zejścia śmiertelnego. Podawanie jakichkolwiek leków, i to powtarzam w każdym programie, chorym nieprzytomnym jest przeciwwskazane, niezależnie od działania samych leków. Podanie na przykład walidolu, już pomijając nitroglicerynę, która rozszerza łożysko naczyniowe, może również doprowadzić do powikłań. Nie należy także chorego przesuwać, klepać po twarzy, tarmosić albo podnosić. Gdy przed omdleniem osoba skarży się lub tylko odczuwa pewne objawy zwiastujące, zwłaszcza niepokój, ziewanie, wzdychanie, pocenie, słabość, zawroty głowy, mroczki przed oczyma albo duszność, nudności, wzmożone pragnienie, trzeba chorego po prostu położyć. Zwykle chorzy przed spadkiem ciśnienia zaczynają się słaniać na nogach, przestają się interesować otoczeniem i fizjologicznie jak gdyby chory os- osuwa się na ziemię, co jest poprzedzone osłabieniem mięśni. Warto mieć świadomość, że to osunięcie na ziemię jest mechanizmem obronnym organizmu, gdyż w, w pozycji leżącej głowa chorego jest na poziomie serca, co jest powodem zwiększenia dopływu krwi do mózgu wraz z powrotem przytomności i utraconej świadomości. Dlatego najbardziej naturalna podczas omdlenia chorego e, pozycja czy poło- e, działanie ma na celu pole, położenie chorego w pozycji poziomej. Tylko kiedy nie ma warunków, bo jest tłok, można pozostać w pozycji poziomej z pochyleniem głowy bardzo nisko, poniżej kolan. Najbardziej jednak preferowana pozycja to jest pozycja le- leżąca z uniesieniem kończyn górnych ku górze. Można to że wykonać w ten sposób, że chorego położyć na ziemi, po, po, nogi podnieść na ławkę, oprzeć, czy oprzeć o jakiś mur, czy o krzesło, jeśli są takie możliwości. Podczas omdlenia nie należy, jak już Powiedziałam, przenosić także, przekładać na wersalkę, czy sadzać, stawać na nogi, krzyczeć, czy nacierać twarzy. Natomiast bardzo ważne jest, w związku z tym, co mówiłam, jeśli chodzi o ucisk na tętnicę szyjną, rozluźnić kołnierzyk wokół szyi, rozpiąć krawat, apaszkę czy szelki, rozpiąć także pasek. Nie powinno się także podkładać choremu pod, pod głowę poduszek, różnego rodzaju podkładek, dlatego że może to spowodować niedrożność dróg oddechowych z przygnie-, przygięciem brody do klatki piersiowej w takiej pozycji, czy to bardzo niekorzystnej na płasko, może także dojść do niedrożności. Wiotki język u osoby nieprzytomnej dotyka tylnej ściany gardła, zapada się i może blokować wejście do krtani i przepływ powietrza, co może grozić uduszeniem. Jeśli nie umiemy utrzymać albo przywrócić drożności dróg oddechowych, można chorego po prostu położyć na boku. I to zapobiega zarówno niedrożności, jak i zachłyśnięciu. U osób leżących na plecach można w bardzo prosty sposób zapewnić drożność dróg oddechowych poprzez uniesienie żuchwy ku górze wraz z dociśnięciem zębów dolnych do górnych. Tylko te dwa chwyty, odgięcie nieco głowy ku górze i uniesienie żuchwy w niepowikłanych przypadkach zabezpiecza drożność oddechową. Jak już mówiłam, bardzo ważnym jest uniesienie kończyn ku górze, co działa jak zastrzyk adrenaliny. Wraz z podniesieniem kończyn ku górze przynajmniej pięćset mililitrów z kończyn dolnych wraca do środka ciała i w ten sposób do, doprowadza do poprawie, poprawy ukrwienia serca, podniesienia ciśnienia. Ponadto dochodzi do poprawy mózgu i powrotu świadomości. Pierwsza pomoc udzielana jest w zamkniętym pomieszczeniu. Należy, bardzo ważne, otworzyć okno albo w inny sposób zapewnić dostęp świeżego powietrza. Oczywiście za ułożeniem chorego i uniesieniem kończyn dolnych ku górze. Zasady pierwszej pomocy zależą od omdlenia czy powodu utraty przytomności, która oczywiście zależy um, już właściwie do lekarza, bo nie jest człowiek, który nie jest specjalistą, bardzo trudno mu ocenić, czy omdlenie, z jakiego powodu doszło do omdlenia. Nawet lekarz ma bez y, y, diagnostycznych y, diagnozy niekiedy trudności. W przypadku wyczerpania upałem należy chorego umieścić w chłodnym, spokojnym miejscu z uniesionymi również nogami. Trzeba rozluźnić no, odzież i podać do picia najlepiej wodny roztwór soli w proporcji jedna łyżeczka na litr wody.
Oczywiście tylko wtedy wolno podawać płyny, jeżeli chory jest przytomny. Także przy silnym nasłonecznieniu trzeba uzupełnić płyny, tylko wtedy, kiedy chory jest przytomny, ale i wynieść chorego ze słońca. Objawami przegrzania na przykład jest zmęczenie, bladość, nudności i zawroty głowy. Zwykle oddech jest przyspieszony, akcja serca przyspieszona, występują bóle i zawroty głowy. Jeszcze raz powtarzam, że osobie nieprzytomnej nie podajemy żadnych leków, a właściwie tak na dobrą sprawę jedynym działaniem naszym jest położenie chorego na ziemi i uniesienie kończyn dolnych ku górze. Zwłaszcza chorych na cukrzycę. Różnego rodzaju objawy mogą, y, y, osoby, które są chore na cukrzycę, przedawkowały leki albo za mało zjadły, y, mogą także dochodzić do omdleń. Wtedy bardzo ważne jest y, podać coś słodkiego do picia, jeżeli y, podejrzewana jest przyczyna hipoglikemii, czyli niskiego poziomu cukru we krwi. Takie podanie cukru w przypadku nawet wysokiego poziomu cukru w, pe, mo, mo, może być pewnym ryzykiem, ale większym jest hipoglikemia, czyli niski poziom cukru we krwi. Ważnym działaniem profilaktycznym w związku z tym jest zjedzenie pierwszego śniadania i kontrola osób chorych na cukrzycę poziomu cukru we krwi. Nie powinno się przebywać w pomieszczeniach nieprzewietrzanych, tłocznych, dusznych i zadymionych. Z takich działań profilaktycznych należy oczywiście się gimnastykować przy otwartym oknie, prowadzić regularny tryb życia z wystarczającą ilością snu. Zwłaszcza w okresie upałów nie należy wykonywać także nadmiernych wysiłków fizycznych. Trzeba nosić nakrycie głowy, wyrównywać niedobory elektrolitowo-witaminowo-wodne poprzez picie wody mineralnej, ziół i soków warzywno-owocowych. Bardzo ważna jest profilaktyka, e, e, zwłaszcza kiedy siedzi, długo siedzimy podczas siedzenia nieruchomo. Należy wykonywać po pierwsze głębokie wdechy, ale także poruszać kończynami, kurczyć i rozkurczać mięśnie, nawet wtedy, kiedy za bardzo nie potrafimy czy nie możemy poruszać nogami. Tego rodzaju umiarkowana gimnastyka zapobiega gromadzeniu się krwi w dolnych partiach kończyn i zastojowi krwi, zwłaszcza w żyłach kończyn dolnych. Osoby w starszym wieku powinny unikać także szybkiej pionizacji ciała podczas wstawania z pozycji leżącej lub siedzącej, kiedy może rozwinąć się ortostatyczne omdlenie w wyniku zaburzeń różnego rodzaju mechanizmów nerwowo-hormonalnych. Postępowanie z chorymi w omdleniu, e, oczywiście z tymi odruchowymi omdleniami, e, jest jednak bardzo złożone i e, Dotyka, może dotyczyć wielu chorób, w związku z tym leczenie jest najczęściej objawowe. Z takich profilaktycznych ważne jest, zwłaszcza osób starszych, które mają niewydolność krążenia, mają żylaki kończyn dolnych, noszenie specjalnych elastycznych pończoch albo podkolanówek, które zapobiegają nadmiernemu magazynowaniu krwi w łożysku żylnym, co poprawia powrót krwi żylnej do serca. Inną formą niefarma- niefarmakologicznego postępowania osób z omdleniami odruchowymi są metody poprawiające reagowanie na stres ortostatyczny. Mówi się o ćwiczeniach fizycznych, spanie z wyższym ułożeniem głowy. Właściwie powinno, nie powinno się podawać leków przy omdleniu, tylko wtedy, kiedy wiadomo, z jakiego powodu, jakiej przyczyna była omdlenia, można podać leki. Na ogół były przez lekarzy różnego rodzaju leki stosowane, zwłaszcza u osób, które mają odruchowe omdlenia czy powtarzające się omdlenia, więc różnego rodzaju podawano leki kardiami czy beta-blokery, antagonistów serotoniny, jednak mm, nie udowodniono do tej pory, ażeby któraś z tych grup leków w pełni była skuteczna w zapobieganiu nawrotom omdleń. Dlatego lekarze przepisują leki zależnie od przyczyny, która do takiego omdlenia doprowadziła, a tych przyczyn może być bardzo dużo. Oczywiście jak już chory jest przytomny, a wiadomo, że, że była to przyczyna sercowa, można podać jakieś leki poprawiające pracę serca czy napięcie układu nerwowego. To tyle z takich ogólnych zasad. Jeszcze raz powtórzyłam ten program o, o przyczynach omdleń, właściwie niesieniu pierwszej pomocy. Może dlatego, żeby jeszcze może jakieś pytania były ze strony radiosłuchaczy, bo jest to temat bardzo potrzebny. Tak jak powiedziałam niejednokrotnie w kościele, zwłaszcza latem, dochodzi do omdleń i reakcje osób postronnych no, są bardzo różne, także takie, które mogą pogorszyć stan. Także jeszcze raz powtarzam, osobę należy położyć na płaskim i unieść kończyny górne, kończyny dolne ku górze. Jeżeli nie dochodzi do powrotu świadomości, wtedy bardziej obeznane osoby powinny zapewnić drożność dróg oddechowych, no i oczywiście wezwać, wezwać pogotowie. To tyle. Zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.